Wierzę w imię Jezus. Duchu, prowadź mnie, gdzie wiara nie ma granic. Daj mi chodzić nad wodami, gdziekolwiek mnie zabierzesz. Prowadź głębiej, niż pójść mogą moje stopy. Moja wiara się umocni w Twej obecności, Boże. W Twej obecności, Boże.
Działo się to dawno temu. Pewien bogaty człowiek postanowił odebrać sobie życie, ponieważ stwierdził, że już dłużej nie może tak szybko żyć. Wiecznie tylko praca, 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 a w domu stał się gościem. Ale z drugiej strony nie potrafił się z tej myśli wyzwolić. Ten stan spowodował, że nie widział innej możliwości, jak tylko wysiąść z tego pociągu, jakim jest życie. Jak postanowił, tak też szukał okazji do zrealizowania swojego pomysłu. Tak się jednak złożyło, że spotkał swojego znajomego z wojska. Bardzo się ucieszył na to spotkanie. W czasie rozmowy nasz bohater zwierzył się ze swego postanowienia. Wtedy to znajomy z wojska zaprosił go do siebie. Z początkowymi oporami, ale jednak nasz bogaty człowiek zdecydował się ze znajomym udać się do jego domu. Było dla niego wielkim zdziwieniem to, że ów znajomy to zakonnik, a domem jego jest klasztor. Wtedy przypomniał sobie, że już dawno nie był w kościele, już dawno się nie modlił, bo zawsze mówił, że nie ma czasu. Zakonnik zaprowadził bogatego człowieka do celi i powiedział mu, że może być tu tak długo, jak zechce i aby swe postanowienie jeszcze raz przemyślał. Bogaty człowiek spytał się, czy może wykonać jeszcze parę telefonów do swoich firm, na co zakonnik mu odparł: przecież chcesz się zabić, to po co się jeszcze martwisz o firmę, zostaw to, i odszedł. Bogaty człowiek usiadł na łóżku w swojej celi i zaczął wzrokiem wodzić po skromnym wystroju. I rozmyślał. Rozmyślał o życiu, o czasie, o rodzinie, o przyjaciołach, o śmierci, o Bogu, o radości i o miłości. Minęły 4 tygodnie. Ubogi człowiek, ale radosny, przychodzi do zakonnika i mówi mu: dziękuję ci, żeś mnie tu przyprowadził, to był piękny czas. Czas zatrzymania, czas, w którym odkryłem, że jestem człowiekiem, ale że nie zawsze potrafiłem zachować się jak człowiek. Był to czas, który pozwolił mi zrozumieć, że nie wszystko zależy ode mnie i nie ja o wszystkim decyduję. Czas, w którym zrozumiałem, że jedno, o co w życiu chodzi, to miłość. A ja o tym zapomniałem i to zapomnienie kosztowałoby mnie wieczne zapomnienie.
Teraz pomyślmy, czy my również tak wątpimy. Czy może odsuwamy się od Boga i idziemy w złą stronę. Może to wszystko, co teraz mamy, może daje nam szczęście, ale nie jest to na pewno prawdziwe szczęście, bo to prawdziwe szczęście pochodzi tylko i wyłącznie od Boga. To On jest źródłem szczęścia i to On jest źródłem wolności i miłości. Zatrzymajmy się tak przez chwilę i pomyślmy, co jest dla nas w życiu najważniejsze. Czy jest to miłość, czy może to coś innego. Nie musi być to wcale miłość do Boga, ale też miłość do bliźnich. Musimy nauczyć się, jak kochać innych tak samo, jak ich kocha Pan Bóg. Musimy nauczyć się patrzeć na innych takimi oczami, jak patrzy na nas Jezus i innych ludzi. Musimy nauczyć się takiego wybaczenia i kochania innych, tak samo jak kocha nas Pan Bóg. Zatrzymajmy się przez chwilę i pomyślmy tak dokładnie na dobranoc, czy aby na pewno miłość jest w naszym życiu najważniejsza. Teraz śpimy dobrze i ze świadomością bycia dzieckiem Boga. Dobranoc.